Hejka kochani! Tak, jesteśmy na opie, mamy donatory. E, jeżeli jest opóźnienie, to sorry, bo musiałam, aby, no, aby było, e, no, e, był live, tak. Żeby nie było lagów. Zaraz wracam. Tak, zaraz wracam.
Hejka kochani! O Jezu, jaki to, jaki to Discord mi tak strasznie stygaca. Oh my god. Chcę zobaczyć, czy tylko mi to nie stygaca, bo ja mam straszne opóźnienie. Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Bo ja chciałam zobaczyć, czy w ogóle mi, bo mi wszystko się tak jakby slagowało. I ja takie miałam what the heck. E... Hejka kochani! E, dobra, e, mam straszne opóźnienie. <clears throat> E, znaczy nie mam aż takiego strasznego, ale mam opóźnienie. Dlaczego wiecie dlaczego? Z powodu tego, że mam lagi jakby, a chcę mieć lagów. A ogólnie nie, nie wiem, czy będziemy grać, bo mój trochę bo, bo ja mam za duże lagi, serio. Takie mocne, mocne, takie mocne, mocne. Ja nie wiem, czy będę grać w ogóle mocno. To ale mało osób jest, dlatego możecie zaprosić kogoś. Jezu, jaki to, jaki to Discord mi tak strasznie stygaca. Oh my god.
Zobaczyć,
Czy wiesz, gdzie są twoje dzieci?
Boże, nie wiedziałam, że...
Ale mam opóźnienie, dlaczego wiecie, dlaczego? Z powodu tego, że mam...
Nie wiedziałam, że będę... W ogóle będę... Jestem okej, fajnie. Boże, jakie to jest zlagowane, mój Star Planet. Nie pytaj się. Nie pytajcie się o moją skórę, bo zmieniłam sobie skórę na mój Star Planet. <laughs> Chciałam kupić tą dla V I P. A to chyba też jest dla V I P, nie wiem. No, prawdopodobnie. Ale niby tak. Wyspa mi się zlagowała. <laughs> Zgliczowało. Co się stało? Jest to gruba gęstość. Ju, co mi spamicie? A, to Oli mi spami, dobra, nieważne. Ale mi się tak Discord laguje, więc raczej, raczej, raczej. No, wszystko mi się teraz zlagowało. Dobra, znaczy nie zlagowało mi się jakby, znaczy tak, gdzie są twoje dzieci? O co come on? O co come on? Class three, class three, Nati Patty hejka. Zlagowało mi mój stary. Jezu, ja mam z siebie bekę. Ja chyba zaraz pójdę na telefon, no. Bo mi to wszystko normalnie laguje. Magdalena Dolat, hejka. Nie, Jezu, ja mam z, ze swojego neta bekę, masakra. Zobaczymy, jaki ja mam głos w ogóle na tym live. <laughs> Oh my god.
Lagi.
O Boże. Jezu, jaki ja mam głos dziwny. Taki, taki cringe, serio, taki.
Class three. Class three. Nati Patty hejka. Zlagowało mi mój Jezu, ja mam z siebie bekę. Ja chyba zaraz pójdę na
Dobra, mój głos jest okrutny i ja chyba chciałabym wyjść z mój Star Planet Dead. Tak, mój Star Planet Dead. Mam mój, na mój Star Planet Deada. Po prostu nawet nie mogę wyjść z tej gry. Czyli mi, czyli moderatorzy mi nie pozwalają, nie pozwalają wyjść z mój Star Planet. I w ogóle miałam ostrzeżenie dzisiaj, że niby naruszyłam coś swoich praw, że coś napisałam. E, naprawdę, ja muszę mieć hasło na Discordzie, a nie na, na mój Star Planet, bo no. Dobra, ja zaraz wracam. Nie uciekajcie ode mnie, bo ja nie chcę, abyście uciekli ode mnie. Nie uciekajcie, moje kotki. Moje kotki, nie uciekajcie.
Mój głos jest okrutny i ja chyba chciałabym wyjść z mister Planet Dead. Tak, mister Planet Dead. No, mój, na mister Planet Dead.
Dobra, e, poczekajcie na mnie, kochani, bo e, mój mister Planet się zlagowało. Nie no, ja nie wyjdę z M S P. <laughs> Ja się zesram, jak ja wyjdę z tego. O, bo nie, teraz mam brak odpowiedzi. Jestem kocham mister Planet. Jak ja kocham tą grę. Kochani, chyba wyszłam z mówi... Mam Julka, będziesz mieć bana, uważaj. Nie, nie będę mieć żadnego bana. Co wy gadacie? Oh my god, wyszło mi z mister Planet. Czy nadal... Ja, ja nie będę mieć bana. Czy ty tego rozumiesz? Ja, ja mieć bana to jest gówno.
Nie wyjdę z M S P. Ja się zesram, jak ja wyjdę z tego.
O, bo nie, to jest mam brak odpowiedzi. Jestem...
Dobra, mój komp zaraz wybuchnie. Perfection. Powracam jako poczwarka. Mam e, opóźnienie. Opóźnienie. Bo już. Bo komp mi działa. Komp mi działa. Mi działa. Ej, masz jeszcze kurtkę Billy Pixela. Mam kurtkę. Dobra. Mam kurteczkę Billy jakby co. Dobra, mój komp is dead. Tak, komp is dead. E, dobra, laguje mi strasznie i ja chyba skończę zaraz live'a, bo jak mój komp zdednie, to wiecie, będzie wybuchowym deadem ripem, więc wiecie. O, weszłam w mister Planet. A wiesz, jak teraz wejdę w mister Planet, to mnie wywali za jakieś trzy sekundy. Nowa karta, jak to jest takie piękne. Hmm, Jezu, szkoda, że nie mam opcji płatności P S C. Um, dodam y, niedługo, jutro. Jutro. Mam twój komp, będzie jak bomba atomowa. Jej! Weszłam chyba w mister Planet, ale opcji mnie laguje i jestem perfektem. Ej, dobra, ja chyba zaraz wracam, bo musiałabym